Teatr Polski w Bielsku-Białej zaprasza na premierę sezonu 2012-2013. Będą to Pocztówki z Europy w reżyserii Witolda Mazurkiewicza. Po 8 latach wojaży po Europie młody i zamożny Avery Sutton wraca do rodzinnego domu. Towarzyszy mu narzeczona. Nagle coś zaczyna zgrzytać. Okazuje się, że zmarła rok wcześniej 97-letnia babcia Nana żyje. Ma się świetnie i w dodatku mieszka w tym samym domu. Ciocia Esther z powodzeniem prowadzi seks telefon. Avery ma brata bliźniaka. Gdzieś zginęła służąca oraz pies, a w dodatku dom przypomina krzywą wieżę w Pizie.
Pocztówki z Europy McKeevera to sztuka amerykańska, sztuka, która swoją prapremierę polską miała w Teatrze Polonia u Krystyny Jandy w zeszłym sezonie i do dzisiaj cieszy się w Warszawie ogromnym powodzeniem. Jest to propozycja, o której sama Krystyna Janda mówi, że to smutna komedia, bo rzeczywiście jest to przedstawienie i dramat napisany bardzo mądrze i bardzo wrażliwie na ludzkie uczucia. Tak naprawdę jest to sztuka o miłości. Oczywiście jest to również komedia, ale komedia z tak zwanym drugim dnem, która pozwala nam się troszeczkę zastanowić nad tym, jak należy sobie radzić z różnymi przeciwnościami losu, czasem bardzo okrutnymi, czasem błahymi, ale morałem tej opowieści, tej smutnej komedii jest to, że miłość, po prostu miłość jest w stanie wszystko przezwyciężyć i dzięki temu uczuciu, które w wszelaki sposób nas ogarnia, jesteśmy sobie w stanie radzić z meandrami życia i nawet z wielkimi tragediami, jak pokazuje ta sztuka.
Ta skrząca się absurdalnym, momentami czarnym humorem komedia wciąga widza w sam środek zwariowanego domu. Bombarduje zwrotami akcji, nie pozwala odetchnąć. Paradoksalnie jednak okazuje się, że ów krzywy dom wariatów to spokojne oko cyklonu. Burza jest gdzie indziej.
Jest to na pewno rozrywka, ale rozrywka, jak mówię, mądra, bo ona, jak zwykle, kiedy mówię o tej sztuce, to ostrzegam, że nie należy się spodziewać farsy, nie należy spodziewać się komedii takiej bulwarowej. Mamy do czynienia z rzeczywiście mądrym dramatem, aczkolwiek nie pozbawionym konwencji komediowej. Oczywiście dużo śmiechu, dużo zabawnych zwrotów akcji, dużo perypetii bohaterów. Rzecz jest bardzo śmieszna, ale jak powtarzam, i to nie jest ostrzeżenie, bo ja serdecznie na tę sztukę zapraszam, ale jest to sztuka, która zmusza do myślenia, do zastanowienia się nad kondycją w ogóle ludzkiego losu.
Przedpremierowy pokaz przedstawienia odbędzie się w wieczór sylwestrowy. Do regularnego repertuaru Teatru Polskiego Pocztówki z Europy wejdą od 5 stycznia 2013 roku.
Pocztówki z Europy przez 2 miesiące, przez styczeń i luty w połączeniu z kolejnym spektaklem, programem teatralno-muzycznym w reżyserii Roberta Talarczyka. To są Walizki pełne wody według utworów, według piosenek Kabaretu Moralnego Niepokoju. To będzie taki program w styczniu i lutym pokazywany jako całość, a potem oddzielnie oba spektakle Pocztówki z Europy na scenie dużej, na którą serdecznie Państwa zapraszam, i Walizki pełne wody na scenie małej Teatru Polskiego w Bielsku-Białej.
Występują Magdalena Gera, Jadwiga Grygierczyk, Barbara Guzińska, Maria Suprun, Rafał Sawicki, Grzegorz Sikora.
Wszystkiego, wszystkiego najlepszego, szczęścia i radości w tym nowym roku, a także wielu pięknych emocji, doznań z wizyt w Teatrze Polskim, bo ten sezon, mimo kłopotów, jakie dotykają wszystkie teatry w Polsce, zapowiada się również w Teatrze Polskim w Bielsku-Białej bardzo owocnie. Także zapraszam na premierę Pocztówek z Europy, ale proszę też uważnie śledzić następne pozycje repertuarowe w nadchodzącym roku Teatru Polskiego. Serdecznie zapraszam.